Stoisko nasze się trochę różni od stoisk, które tutaj są w okolicy. Jest dużo maszyn, bardzo dużo maszyn w tym roku. Natomiast filozofia nasza nie polega na tym, żeby przywozić tutaj setki sprzętu i pokazywać maszyny, które chcemy sprzedać w danym momencie, tylko chcemy pokazać naszą filozofię rozwoju, nasze konstrukcje, nasze możliwości. Dobrym przykładem tego jest maszyna, która stoi za moimi plecami. Trywialna maszyna, hydrauliczna, ale to jest w zasadzie kombajn, który potrafi wiele rzeczy zrobić. Jest to obtrysk wyprasek metalowych, obtrysk folii, dwukomponentowa wtryskarka, maszyna, która ma wszystkie urządzenia zintegrowane, peryferyjne, pełna kontrola jakości, maszyna, która działa w zasadzie w oparciu o wirtualną rzeczywistość i kontroluje parametry i samodzielnie zmienia te parametry. I to jest nasza filozofia, żeby pokazać coś, co wygląda jak kopciuszek. Wygląda tak samo jak wszystko inne, co stoi wokół nas, ale jeśli ktoś chce poznać to, co jest tutaj pokazywane, to wtedy możemy mu pokazać tą różnicę. Muszę pokazać, bo mamy medal targowy za maszynę, która stoi za moimi plecami. Ta maszyna, e, śmieje się opowiadając, oprowadzając klientów, że to jest osiem w jednym. Różne technologie, różne rzeczy tam są zintegrowane. I ona sama z siebie, żadna z tych rzeczy nie pokazuje, że to jest jakaś rewolucja. Ale myślę, że to jest pewien trend dzisiaj. Czasy są ciężkie. Nie ma takiej możliwości, że będziemy tworzyć rzeczy niepewne, albo i klienci będą inwestować w rzeczy niepewne. Raczej będą inwestować w to, co jest sprawdzone. Na tej maszynie nagrodzonej mamy po prostu kompilację bardzo różnych technologii, różnych rozwiązań technicznych. Ale to pokazuje, że my możemy to zrobić także dla innych rzeczy, dla innych klientów i wtedy oni będą też zadowoleni prawdopodobnie z tego, co uzyskają. Wtryskarka jest o tyle dobra, jeśli jest dobrze dobrana do aplikacji, do projektu, który ma być realizowany. I to zależy od tego, czy firma, która taką maszynę proponuje, rzeczywiście ma wiedzę i ma możliwości, żeby ta maszyna była dobrze zrobiona. Mam ostatnio przykład, kiedy klient chciał kupić maszynę elektryczną, bo uznawał zasadę, że to są najlepsze maszyny. I po wielu tygodniach rozmów udało nam się przekonać, że do jego aplikacji to nie będzie dobra maszyna. I oczywiście mógłbym powiedzieć, że proszę bardzo, mam taką maszynę, sprzedam panu. Ale tak naprawdę odpowiedzialność za projekty, które realizujemy, polega na tym, żeby dobrać maszynie właściwie, żeby maszyna była dobrze dobrana i po to, żeby klient był potem zadowolony. Powiem najpierw rzecz rozczarowującą. Przed targami wysłałem ponad sto imiennych zaproszeń do moich partnerów, do moich kolegów, których znam i duża część odpowiedziała, że nie przyjdzie na te targi, bo są zajęci, bo nie mają aktualnych projektów. Szkoda, bo to są jedyne targi tej jakości, jakie mamy nie tylko w Polsce, ale generalnie już poza Polską sława Plastpolu jest szeroka. I yy, szkoda, bo my robimy wszystko, żeby tego dnia, w tych dniach targowych tutaj być i pokazać to, co mamy najlepsze.
Jeśli chodzi o wizytację teraz, o wizyty gości, tak, jest fajnie, jest dużo gości, jestem zadowolony. Ale byłoby jeszcze lepiej, gdyby ludzie nie myśleli o tym, że przyjeżdża się na targi, żeby coś kupić, uhandlować, tylko żeby poznać technologie, zmiany, jakie są w przetwórstwie tworzyw i troszeczkę wyciągnąć z tego, co będą chcieli w przyszłości robić.